Facet zrezygnował z pracy, myśląc, że się wzbogacił. Cześć, jestem nowy na Reddicie, pomyślałem, że opowiem tutaj moją historię. Pracuję w firmie budowlanej, zajmujemy się remontami domów. Mamy zasadę, że wszystko, co znajdziemy ukryte za ścianami, możemy zatrzymać. Zatrudniliśmy tego faceta, naprawdę pilnie potrzebowaliśmy pracownika, który od pierwszego dnia był totalnym bucem. Pracuję w tej firmie od pięciu lat, a ten gość zajmuje się budownictwem tylko od roku, po tym jak został zwolniony z pracy w księgowości za prowadzenie pojazdu pod wpływem alkoholu. W każdym razie zawsze kpił z moich ubrań i mojego akcentu, a pewnego dnia posunął się za daleko, mówiąc mojemu szefowi o moim prywatnym koncie na Instagramie. Dostał się do mojego telefonu, przeglądał moją stronę na Instagramie i pokazał mojemu szefowi zdjęcia mnie palącego marihuanę. Mało wiedział, że mój szef to mój przyjaciel od ośmiu lat, kiedy to paliliśmy razem, zanim obaj przestaliśmy, byłem tak wściekły, że naruszył moją prywatność, że wymyśliłem plan, jak mu się odwdzięczyć. Był typem faceta, który zawsze przychodził za późno i narzekał, że pociągi lub ruch drogowy są powodem jego spóźnień. Pewnego dnia usłyszałem, jak mówił, że gdyby wygrał na loterii, rzuciłby tę pracę z powodu braku szacunku, na jaki zasługuje. Tutaj szacunek trzeba sobie zasłużyć. Pewnego dnia kupiłem online fałszywe złote monety i umieściłem je w metalowym pudełku, które znalazłem w sklepie z antykami i czekałem na okazję, by schować je w ścianie. Na szczęście nie musiałem długo czekać. Dnia, w którym znalazł monety, wydawało się, że to jego najlepszy dzień. Pierwsze, co zrobił, gdy otworzył pudełko, nazwał mojego szefa pieprzonym przegranym i na miejscu zrezygnował. Powiedział, pieprzyć to miejsce, jestem bogaty. L O L. Mało wiedział, że to był najlepszy dzień mojego życia. Po jego rezygnacji mój szef powiedział nam, że i tak zamierzał go zwolnić za ciągłe spóźnienia. Chciałbym zobaczyć wyraz jego twarzy, gdy dowie się, że złote monety są fałszywe. Najlepsze czterdzieści dolarów, jakie wydałem w życiu.